To prawda, że prawo karmy wyklucza przypadek, ponieważ wszystko, co się zdarza, jest skutkiem jakiejś przyczyny. Jeśli skaleczyliśmy się w palec przy krojeniu cebuli, bezpośrednią fizyczną przyczyną jest obsunięcie się noża, ale nóż się obsunął, bo zgodnie z przeznaczeniem mieliśmy skaleczyć się w palec, czyli przeżyć jakieś niewielkie cierpienie w związku z tym, co popełniliśmy kiedyś. My jednak, znając tę bezpośrednią fizyczną przyczynę, przechodzimy nad tym faktem do porządku dziennego, nie idziemy już dalej w naszych dociekaniach i wydaje nam się, że obsunięcie noża nastąpiło przypadkowo. Jednakże fizyczna przyczyna jest jedynie uzewnętrznieniem przyczyny wewnętrznej, metafizycznej, której nie znamy. Skaleczenie, tak samo jak każde inne zdarzenie, jest skutkiem przyczyny wytworzonej przez nas samych. W takim układzie po prostu nie ma miejsca na przypadek, bo przypadkowe zdarzenie musiałoby nie mieć przyczyny, co jest oczywiście niemożliwe. Wiara w przypadki weszła na stałe do potocznego sposobu myślenia głównie u tych ludzi, którzy nie wierzą w przyczynowość, a bardziej dokładnie nie uznają, że życie człowieka również podlega prawu przyczyny i skutku. Wielu z nich dobrze wie, że w świecie fizycznym stosunkowo łatwo jest prześledzić, jaka przyczyna wywołała widoczny obecnie skutek, ale gdy ta przyczyna istnieje w światach metafizycznych, uważa się, że dane wydarzenie zdarzyło się przypadkowo, czyli bezprzyczynowo. Tak jest na ogół wtedy, gdy mamy do czynienia z życiem ludzkim, bo większość przyczyn wydarzeń spotykających ludzi ukrywa się w sferach metafizycznych, czyli ponadzmysłowych. Lecząc pacjentów, lekarze docierają tylko do fizycznych przyczyn choroby. Na przykład, gdy badanie krwi wykaże obecność wirusa, lekarzowi wydaje się, że rozpoznał przyczyny choroby i przepisuje odnośny antybiotyk. Lekarze leczą skutki chorób, a nie ich przyczyny, dlatego nie zadają sobie trudu, żeby zastanowić się, co spowodowało złapanie wirusa, bo nie wierzą i nie wiedzą, że ten wirus nie przyszedł od tak sobie. Nie wierzą również, że złapanie wirusa wydarzyło się nie przypadkiem, lecz zgodnie z karmiczną przyczyną, której skutkiem jest choroba, ale coś musiało ją fizycznie wywołać i tą fizyczną przyczyną stał się wirus. Lekarze tego nie wiedzą, ale nawet gdyby wiedzieli, nie byliby w stanie uleczyć karmicznej przyczyny. Zresztą na ich usprawiedliwienie można dodać, że karmicznej przyczyny nie da się uleczyć, trzeba ponieść jej skutki.
Ktoś stracił nogę w wypadku ulicznym i żaden lekarz nie docieka, jaka naprawdę przyczyna za tym stoi. Dla niego przyczyną jest wypadek uliczny, który oczywiście wydarzył się przypadkowo. Gdybyśmy jednak umieli zajrzeć w karmę ofiary, okazałoby się, że ten wypadek uliczny i jego skutki wydarzyły się dokładnie zgodnie z tym, co zostało kiedyś popełnione. Dowodem na prawdziwość tej tezy jest znany fakt, że ludzie pracują wśród trędowatych, chorych na cholerę, żółtaczkę, tyfus, ospę, AIDS i inne zakaźne choroby i tylko niewielki procent zaraża się nimi. Gdyby każdy zakaźny wirus przyczepiał się do każdego, populacja naszej planety byłaby zredukowana do 10%, a ci, co pozostaliby przy życiu, byliby wszyscy ciężko chorzy. Jest zatem coś, co jednych zabija, a innych chroni przed chorobą. I tym czymś jest karma. Zbieg okoliczności nie ma nic wspólnego z przypadkiem. Jak sama nazwa wskazuje, zbieg okoliczności jest zbiorem wydarzeń, które zbiegły się razem, tworząc swego rodzaju wypadkową różnych przyczyn. Jednakże każde z tych wydarzeń składających się na jeden zbieg okoliczności ma dwa rodzaje przyczyn. Przyczynę bezpośrednią, fizyczną, którą możemy poznać, oraz przyczynę karmiczną, o której niczego nie wiemy. Biznesmeni mówią, że najlepszą receptą na sukces w biznesie i co za tym idzie intratną karierę jest znaleźć się na odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. Jest to bardzo prawdziwe stwierdzenie, ponieważ wszystko, co robimy, odbywa się w czasoprzestrzeni. Sęk tylko w tym, że sami nie jesteśmy w stanie zgrać tych dwóch ważnych czynników, ponieważ nie znamy mechanizmów, które działają za kulisami naszego życia. Robi to za nas przeznaczenie, w które mało kto wierzy. Powiedzmy, że klientka obeszła kilka salonów samochodowych i w końcu wylądowała w salonie Toyoty. Na jej spotkanie wyszedł sprzedawca, zapytał, jakim modelem się interesuje, po czym zaprowadził ją w odpowiednie miejsce i zaczął zachwalać samochody. Kątem oka zauważył, że w pobliżu kręci się jakiś dobrze ubrany facet, którego wziął za ojca lub znajomego klientki, bo często się zdarza, że kobiety zabierają ze sobą ludzi doświadczonych, znających się na rzeczy. W końcu klientka wybrała samochód i poszła wraz ze sprzedawcą do biura, aby papierkowo sfinalizować transakcję. Po jej wyjściu menadżer salonu odwołał na bok sprzedawcę i zapytał: wiesz, kim był ten facet? Sprzedawca wzruszył ramionami. Myślałem, że to jej ojciec lub znajomy. Na to szef: to był właściciel naszego salonu i kilkunastu innych salonów w naszym mieście. Powiedział, że jeśli nie mam nic przeciwko temu, przeniesie cię do innego salonu.
Choć nie chciałbym się ciebie pozbywać, ale myślę, że powinieneś się zgodzić, bo to ci się opłaci. Co mu przyszło do głowy? Zapytał zaskoczony sprzedawca. Wydaje mi się, odrzekł szef, że spodobał mu się sposób, w jaki reklamowałeś towar. Mówił coś o właściwym załatwianiu sprawy, delikatności i kulturze. Radzę ci skorzystać z tego szczęśliwego trafu. I sprzedawca został przeniesiony do salonu Mercedesa z uposażeniem 3 razy wyższym. Spójrzmy, ile czynników musiało doprowadzić do tej jakże zwyczajnej sytuacji. Przeznaczenie klientki przyprowadziło ją do tego salonu właśnie w momencie, gdy ten sprzedawca był wolny. Przeznaczenie sprzedawcy spowodowało, że właśnie skończył inne czynności i mógł się nią zająć. Dokładnie w tym samym czasie na scenie pojawił się właściciel salonu, który do niego nie zaglądał przez cały czas, kiedy sprzedawca był zatrudniony. Zamiast iść do biura, aby spotkać się z menedżerem, postanowił przejść się najpierw po placu pełnym samochodów i był świadkiem całej rozmowy. Mamy tu 3 osoby, które widziały się ze sobą pierwszy raz w tym życiu, ale niewątpliwie i zgodnie z prawem karmy było pomiędzy nimi łącze z wcześniejszych inkarnacji. Każdy był coś komuś winien. Sprzedawca zaoferował i sprzedał samochód klientce, którą los przyprowadził do tego akurat salonu, choć przecież mogła kupić jakiś inny samochód w zupełnie innym salonie, a nawet w innym mieście. Sprzedawca był akurat wolny, bo gdyby nie był, klientkę musiałby obsłużyć ktoś inny. Gdybyśmy prześledzili marszrutę właściciela tego dnia, mogłoby się okazać, że na trasie, którą zwykle jeździ do swojego biura, były akurat roboty drogowe i musiał przejeżdżać obok salonu, którego wcale nie miał zamiaru odwiedzić, ale coś go popchnęło, żeby jednak wstąpić. Jak widać, w tym zbiegu okoliczności nie ma niczego nadzwyczajnego i tego typu rzeczy zdarzają nam się na co dzień. Jesteśmy do nich tak przyzwyczajeni, że nawet ich nie zauważamy, wychodząc z założenia, że nasze życie składa się z całego szeregu dziwnych wprawdzie, ale tylko przypadków. Zdaniem większości z nas zbiegi okoliczności są niczym innym jak łańcuszkiem przypadków, za którymi nic się nie ukrywa, no bo przecież przypadek to wydarzenie bezprzyczynowe. Tak nam się przynajmniej wydaje. Oczywiście. Na przykład wypadki na szosie lub na ulicy. Na pustej szosie na kierowcę czekają różne fizyczne czynniki, które mogą być bezpośrednimi przyczynami wypadku. Na przykład śliska jezdnia, bo z wcześniej jadącego samochodu wyciekał olej. Może to być eksplozja opony. Na ostrym zakręcie może być żwir i piasek z przejeżdżającej wcześniej wywrotki. Hamulce mogą zawieść i tak dalej.
Są to również zbiegi okoliczności, w których wiodącą rolę odgrywa przeznaczenie kierowcy, który z jakichś karmicznych względów miał ulec wypadkowi, ale również czynniki wywołane przeznaczeniami innych osób. Mechaników, którzy coś zaniedbali, beztroską kierowcy ciężarówki, który pozwolił załadować zbyt wiele piasku i żwiru. Przyczyny karmiczne tych różnych zaniedbań zaowocowały w postaci skutków, które ułożyły się w zbieg okoliczności dokładnie w miejscu i czasie przewidzianym przeznaczeniem ofiary wypadku. O ile jednak na pustej szosie tych czynników jest stosunkowo mało, to wypadki uliczne zawierają ich o wiele więcej, bo w grę wchodzą przeznaczenia wielu ludzi bezpośrednio lub pośrednio uczestniczących w wypadku. Kierowca samochodu osobowego gwałtownie zahamował, bo zza zaparkowanej furgonetki wybiegło dziecko w pogoni za piłką. Zarzuciło go na śliskiej jezdni i skasował kilka innych pojazdów stojących przy krawężniku, potrącając na koniec parę osób stojących na wysepce przystanku tramwajowego. Policja po zbadaniu go probierzem trzeźwości i sprawdzeniu stanu hamulców nie stwierdzi jego winy, lecz przypisze wydarzenie splotowi przypadków. Jednakże z punktu widzenia prawa karmy o wiele więcej ważnych rzeczy zostało załatwione. Ktoś coś musiał komuś dać i od kogoś wziąć. Nie zastanawiamy się, ile osób znalazło się na tym samym miejscu w tym samym czasie. Kierowca furgonetki właśnie tam zaparkował wóz, bo gdzie indziej nie było miejsca. To samo zrobili kierowcy innych samochodów stojących przy krawężniku. Akurat wtedy przechodziło chodnikiem dziecko, bawiąc się piłką. W momencie, gdy nadjeżdżał samochód osobowy, piłka wpadła na jezdnię i dziecko bez namysłu pogoniło za nią. Pasażerowie czekający na tramwaj też nie zjawili się tam przypadkiem i stali akurat w takim miejscu, że zostali potrąceni przez samochód, którego kierowca stracił panowanie nad kierownicą. Co spowodowało, że wszystkie te osoby i pojazdy znalazły się w tym samym miejscu, w tym samym czasie? Odpowiedź jest prosta, bo takie było ich przeznaczenie. Jednakże nadal nie znamy najistotniejszego. Jakie były przyczyny metafizyczne, to znaczy karmiczne, czyli co każda z tych osób zrobiła kiedyś, jakie wywołała przyczyny, które obecnie zamanifestowały się w postaci opisanych skutków. Tak, poczułeś się źle, więc zadzwoniłeś po pogotowie. Przyjeżdża para sanitariuszy, akurat to są to ci ludzie, z którymi się masz w tym czasie spotkać. Wiozą cię do tego, a nie innego szpitala, gdzie spotykasz się z mnóstwem ludzi, których byś nigdy nie spotkał w normalnych warunkach.
Jeśli robią ci zabieg lub operację, spotykasz się z chirurgami i obsługą sali operacyjnej, a następnie w czasie pobytu na oddziale spotykasz się z pielęgniarkami, które pracują na 3 zmiany. Każda z tych osób coś przy tobie robi, coś ci daje, myje cię, zmienia ci pościel, wynosi nocnik, powie coś do ciebie lub się z daleka uśmiechnie. To są wszystko skutki dawnych przyczyn. Żadna z tych osób nie pojawiła się tam przypadkowo, ale i ty też tam przypadkowo nie jesteś. Tydzień temu byliśmy z żoną w Sydney na konwencji, która trwała 3 dni. Było nas sporo, bo mniej więcej 3,5 tysiąca. Ludzie zjechali się z całej Australii i wśród tego tłumu byli nasi znajomi z różnych miast, których na co dzień się nie spotyka. Pierwszego dnia, szukając parkingu, stanąłem na światłach przed przejściem dla pieszych. Tuż przed maską mojego samochodu przeszedł znajomy, którego nie widziałem ponad 3 lata. Ponieważ mnie nie zauważył, spróbowałem klaksonu, ale dziwnym trafem się nie odezwał. Znajomy przeszedł i do końca konwencji go nie widziałem. Było kilkanaście znajomych osób, które widziałem z daleka, ale nie było możliwości przywitać się i pogadać. Było za to kilka innych osób, które dosłownie na mnie co chwila wpadały. Żona widziała się z ludźmi, z którymi miałem ochotę się spotkać, ale nawet nie wiedziałem, że tam są. Z drugiej strony byłem skupiony na prawdziwym celu konwencji i choć niezbyt mi zależało na towarzyskich spotkaniach, to jednak gdyby do nich doszło, nie starałbym się ich unikać, chociażby z prostej przyzwoitości. Takie wydarzenia są dowodem na to, że tym, co się dzieje w naszym życiu, kieruje przeznaczenie zupełnie nie zważając na nasze preferencje. Choć niewątpliwie nie miałem nic przeciwko spotkaniu z pewnymi osobami, nie doszło do spotkania, bo to nie było przeznaczone. Następna taka okazja nie trafi się prędko i być może do niej nie dożyjemy. Oznacza to, że nasze karmiczne powiązania albo skończyły się na dobre, albo przynajmniej poluzowały. Tak, to jest wielowymiarowa sieć tak misternie utkana, że żaden ziemski komputer nie dałby sobie z nią rady. Choć trudno sobie to wyobrazić, każdy nasz ruch, każdy oddech, każdy krok tworzy karmiczne przyczyny, które głównie oddziaływują na nasze życie, ale również w mniejszym lub większym stopniu na życia innych istot w całym materialnym wszechświecie. W tej sieci wpadamy czasem na ludzi, których nie znamy w obecnym życiu, ale coś w nich jest znajomego, co pozwala na domniemanie, że już kiedyś ich spotkaliśmy. Dla niektórych z nich bez namysłu otwieramy szeroko ramiona, ale innych instynktownie boimy się i staramy się ich unikać. Są to nasi dawni przyjaciele i wrogowie, którzy przychodzą do nas w tym życiu, aby załatwić jakąś końcówkę naszej i ich karmy.
Zbiegami okoliczności steruje nasze przeznaczenie. Kosmiczna sieć, której jesteśmy częściami, organizuje nam życie od chwili poczęcia aż do samej śmierci. Organizuje również życia innych istot żywych, w tym ludzi, którzy mają się z nami w tym życiu spotkać, czasami tylko na małą chwilę. Całe życie każdej żywej istoty jest z góry zaplanowane i ten plan zawiera mnóstwo zbiegów okoliczności. Nieznajomy pies przybiega na ulicy, merdając ogonem, zaś inny warknie z daleka, co oznacza: nie zbliżaj się, bo cię ugryzę. To są też spotkania karmiczne. Nie, nie da się uniknąć tego, co jest zaplanowane. Dopiero zdanie sobie sprawy, że zbiegi okoliczności zdarzają się z dokładnością do ułamków sekundy, w dokładnie ustalonym miejscu, ani milimetr w tę lub w tamtą stronę, oraz tak synchronizują życia innych istot, w tym ludzi, że pojawiają się na właśnie tym, a nie innym miejscu, w dokładnie tym, a nie innym czasie, udowadnia nam, że stoi za tym siła wyższa, której ustaleń naprawdę nie da się zmienić.